Wrocław, ulica Krakowska 35, Business Center. Krakowska wyremontowana, ale jednak asfalt przy torach tramwajowych widać. Ubytki, zagłębienia, wybrzuszenia. Jest to problem stały na wszystkich ulicach z torami tramwajowymi. Jazda w kierunku Krakowskiej i Traugutta. Na niskich łąkach po prawej.
Zjeżdżam z pasa tramwajowego. Szpital po prawej zapuszczony. Kamienice niektóre odnowione. Kolejny budynek szpitala po prawej, proszący się o remont.